Co dzisiaj kolejnego jemy? Pomidor koktajlowy, bardzo dobry, wiadomo, zdrowe. Do tego cukinia duszona. Cukinia duszowa jest bardzo delikatna o tej porze roku. Buraczki.
Jakiś blok chyba.
Oczywiście słynne kwiatki. Później podam nazwę.
To jest drink.
Rodzaj gołąbka. Nuggetsy z rybki. Czyli tak zwane, nie, to zasmażane jakieś kawałeczki mięsa. Zaraz przegryzę, będę wiedział.
Te dwoje przyszli, trzech. Tych trzech przyszli.
No i oczywiście kuraczek. Do tego zupa gulaszowa z ziemniaczkiem. Smacznego, siema.
Był rano.